Siemano, e, chciałem wymienić ten nasz customowy wskaźnik A F R na taki fajny, właśnie podświetlany e, DEPO Racing. E, no i niestety po podłączeniu okazuje się, że mamy problem. Prawdopodobnie ten wskaźnik jest do sondy wąskopasmowej. W tej chwili po, po odpaleniu, po przekręceniu kluczyka, dopóki sonda nie nagrzeje się do trzystu stopni, kontroler pokazuje właśnie okolice dwa i pół wolta, czyli lambdy jeden dla, dla sondy szerokopasmowej. Natomiast tu, jak widzicie, mamy bardzo bogatą mieszankę i, i wartość dziesięć, co oznacza, że prawdopodobnie właśnie ten, ten wskaźnik jest do sondy wąskopasmowej i um, będzie przyjmował wartości od zera do jednego wolta, a nie tak jak nasz kontroler pokazuje od zera do pięciu woltów. Także generalnie nie wykorzystamy tego zegara u siebie a, i, i wracamy do tego naszego customowego, który no po prostu e, działał. Także no muszę te kabelki tutaj z powrotem po, po, poprzepinać, połączyć i wracamy do starego wskaźnika. Podłączyłem nasz stary, sprawdzony wskaźnik A F R. Niestety jego obudowa, ona była wydrukowana z takiego miękkiego plastiku w, w trzy D i pod wpływem temperatury, jak samochód stał na słońcu, po prostu się nadtopiła, już nie dało się tego rozkręcić, więc musiałem ją niestety rozpruć, tak żeby wyciągnąć, wyciągnąć ten, ten moduł ze środka i podłączyć przewody. Także będę musiał tutaj wymyślić jakieś mocowanie, tak żeby, żebyśmy mogli obserwować sobie na bieżąco A F R-a, żeby to gdzieś tam nie latało i było zamocowane na stałe. No i ponieważ nie udało nam się zamontować tego wskaźnika A F R takiego racingowego gotowego, no to może spróbujemy w takim razie podłączyć zegar do ładowania. Na razie będzie pokazywał oczywiście wartości podciśnienia, natomiast w momencie jak zamontujemy turbo, co zbliża się już wielkimi krokami, to będziemy też mogli, mogli obserwować sobie doładowanie zaraz obok tego wskaźnika, wskaźnika A F R. Także w zasadzie większość potrzebnych informacji będziemy mieli tutaj gdzieś na, na desce pod, pod ręką. Podłączenie tego zegara powinno być dosyć proste. Są po prostu dwa przewody na, na podświetlenie i taki nypel na, na wężyk podciśnienia lub ciśnienia przy doładowaniu, który idzie gdzieś tam z, z komory silnika. Najpierw podłączymy sobie zasilanie. Ups. Najpierw podłączymy sobie zasilanie, zobaczymy jak to, jak to wygląda i potem spróbujemy przeciągnąć wężyk tam do komory silnika i, i zrobić trójnik um, gdzieś tam w okolicach beta i zobaczymy wskazania, czy cokolwiek widać. W zestawie jest taki dołączony wężyk, ale zaraz zobaczymy, czy on um, nam sięgnie. Obawiam się, że może być za krótki. No to co potrzebujemy zrobić, no ze względu na to, że nie mam z tej strony żadnego tam przejścia do, do komory silnika, tylko będę musiał to gdzieś przepuścić tam grodzią. No niestety ten jest za krótki, ale mam jeszcze jakieś inne wężyki w garażu, to zaraz zobaczymy, co, co znajdę. Zaczniemy od podłączenia zasilania. Weźmiemy sobie zasilanie tutaj z tego, to, które idzie do wskaźnika A F R.
Mhm. Jeden wskaźnik, drugi wskaźnik. Dobra, podświetlenie mamy, czyli tak naprawdę podświetlenie jest. Można to ewentualnie jakoś tam podłączyć do um, gdzieś tam do przełącznika świateł, tak żeby podświetlenie włączało się razem ze światłami lub się wyłączało, ale na razie, na razie jakby nie ma, nie będziemy się tym zajmować. Teraz spróbujemy podłączyć sobie wężyk podciśnieniowy. No i zobaczymy, czy będą jakieś wskazania, czy będzie działać. Jeśli tak, to włożę to w taki kubek. O, niestety musiałem dokupić jakieś tam akcesoryjnie, bo te standardowe do deko nie, nie pasowały, ale weźmiemy ten kubek, przewiercimy tutaj sobie otwór z tyłu, bo ten na kabel, na, na przewody tutaj jest za mały. Zrobimy sobie na wężyk podciśnieniowy i przepuścimy sobie ten, ten wężyk gdzieś tam do, do komory silnika. Zobaczymy, jak to będzie działać. Przeciągnąłem tutaj przewód podciśnieniowy. No, on co prawda strasznie gruby i taki widoczny, ale powinien starczyć, więc na razie jako proof of concept. Zobaczcie, tutaj grodzią sobie wychodzi. Aż tutaj, kurczę, fajnie by było znaleźć tutaj jakąś przebitkę mm, bliżej tej strony. To łatwiej by było z tymi wszystkimi przewodami e, e, przechodzić gdzieś tam do środka, do kabiny. Na razie nic takiego nie znalazłem, jak znajdę, to będzie super. Natomiast teraz tutaj przerobię tą instalację w taki sposób, żeby dodać tutaj ten trójnik. No nie będzie to pięknie wyglądać, ale na razie sobie tak zrobimy. Chodzi o to, żeby jakby widzieć, co się dzieje w silniku i móc to wystroić. Natomiast potem docelowo pewnie rozbiorę po prostu całą, cały ten kokpit i przepuszczę sobie to jakoś tak ładnie, żeby, żeby już wyglądało. No na razie celem jest uturbienie i zrobienie tak, żeby jeździło z doładowaniem i jeździło w miarę bezpiecznie. Zobaczcie, odkręciłem tutaj taką osłonę, więc wypuścimy sobie tutaj część tych przewodów tędy, tak żeby nie szły tutaj górą przez cały samochód, puścimy je tutaj bliżej z tej strony, nie będzie tak wszystko szło przez, przez całą tą konsolę. Jednak doszedłem do wniosku, że dostaniemy się jakoś od środka, także zaczynam rozbierać trochę tutaj kokpit, zdjąłem zegary, także um, przepuścimy sobie jakoś te przewody tutaj, tędy i um, wypuszczę tutaj, zrobię otwór um, gdzieś tam w kokpicie i wypuścimy sobie przewody do tych wszystkich wskaźników um, tędy. Żeby było łatwiej przecisnąć te przewody, to po prostu skleiłem je sobie razem i przeciśniemy je tutaj którymś z tych otworów na drugą stronę. Jesteśmy już po stronie kierowcy i teraz przeciągniemy sobie te przewody tutaj jakoś do góry, tak żeby wyszły tutaj nam w, za zegarami. Udało się przeciągnąć zarówno wężyk podciśnienia, jak i te przewody. Teraz trzeba będzie tylko wywiercić tutaj w kokpicie otwór, przepuścić do góry, złożyć to wszystko i może uda się to wszystko podłączyć i powinno działać. Ze względu na dostęp wywiercimy to sobie gdzieś tutaj w tym miejscu. No i mam nadzieję, że będzie można nawet tak bardziej o tak. Przełożymy sobie tutaj ten kabelek i zobaczymy, czy a, będzie pasowało wszystko.
No i poszło. Trzeba będzie trochę rozwiercić i będzie gitareczka. Dobra. Otwór jest. Przepychamy wężyk z kablami. Dobra, przeszło. Dobra, taki troszkę można by było jeszcze rozwiercić, ale będzie dobrze. Dobra, mamy przeciągnięty e, przewód podciśnieniowy, mamy przeciągnięte e, kabelki, także podłączamy teraz to wszystko razem, składamy, e, jedziemy. No i dobra, skręcamy to wszystko. Dobra, i zakładamy jeszcze tutaj osłonę. Tutaj wokół tego, nie wiem czy to widzicie, wokół tego, tych przycisków była taka gąbeczka, żeby one tak nie latały, ale niestety gąbeczka ma dwadzieścia lat i się po prostu ulega dezintegracji, tak? Po prostu się rozpada w rękach, także no nie uda się tego tam włożyć. Trudno. Dobra, skręcamy. Dobra, teraz trzeba dobrać tutaj jakąś obejmę, żeby to złapać. To jest obejma osiem na dziesięć, byłaby w zasadzie idealna. Ale nie wiem, czy się zmieści. Jak nie, to wezmę dziesięć na dwanaście, ale chciałem wziąć tą. Ona jest taka na wcisk, więc jeszcze jakbym ją ścisnął, to idealnie by trzymało. Dobra. Od strony zegara mamy podłączone. Trzeba będzie jeszcze zrobić to samo od strony silnika. Zaraz się tym zajmiemy. No i dobra. Docelowo jakoś tak to będzie wyglądać. A trzeba podłączyć po drugiej stronie. Skręcam ten wężyk z tej strony. Nie wiem, czy tak tym śrubokrętem dam radę, ale mam nadzieję, że pójdzie. Mamy kolejny trójniczek. Musimy go sobie tutaj. O! I zaraz spróbujemy naciągnąć ten, tą opaskę i skręcić ją tutaj. Dobra. Tak, i zrobimy sobie ten przewód pewnie tutaj, tylko trochę skrócę i stąd wypuścimy sobie z tego trójnika tu. No tak, żeby nam się nie wyginało to jakoś bardzo. Um, chociaż można by to tak podłączyć i stąd. Dobra, obetniemy sobie tak z tyle. Powinno nam wystarczyć. Tu zrobimy. Tu może. A stąd tam. Tak tyle obetnę, powinno być ok.
Trochę krzywo, zaraz to wyrównam. Zaczniemy sobie od nałożenia tych opasek na przewód. Nawet można by było chyba mniejszą użyć, tak żeby... Chociaż może będzie dobrze. Zobaczymy. Najwyżej będę poprawiać. Dobra, i tak, to sobie podłączymy tu. Tu jest chyba trójniczek szóstka. A może i tą szóstkę byśmy założyli. Tu będzie lepiej pasowało. Wiecie co? Tak, wymienię ten trójnik chyba na, na szóstkę. To jest pięć milimetrów, a założymy sobie sześć milimetrów, on wtedy się lepiej jakby rozpycha i łatwiej to, to jest złapać. I tamten przewód sobie podłączymy. Albo tak. Trochę powyginany się zrobił. Albo odwrotnie, po prostu zamienimy ten pójdzie do tego trójnika. Tak, żeby to jakoś przyzwoicie tam się trzymało. Chociaż tak w sumie będzie. Będzie chyba nieźle. Dobra, zobaczymy, jak to będzie działać. Poprzekładamy to trochę w taki sposób, żeby ciśnienie z kolektora, czyli z tego czarnego przewodu, trafiało nam bez jakichś tam zakrętów do, do deta w ten sposób, a ten wężyk podłączymy sobie tutaj na tym trójniku. Tak, żeby det jakby na pewno miał dobre wskazania ciśnienia, a te na zegarze no, są tylko takie orientacyjne, także myślę, że w ten sposób będzie lepiej. Dobra, skręcamy. Wyszła taka magiczna konstrukcja. Mam nadzieję, że ten wężyk będzie wystarczająco sztywny, żeby tutaj się nic nie działo i że dokręciłem to wszystko w miarę przyzwoicie. Myślę, że tutaj w, przy silniku wolnossącym to nie będzie miało aż takiego znaczenia, natomiast jak zaczniemy już ładować doładowanie, no to trzeba będzie sprawdzić te wszystkie e, potencjalne miejsca, gdzie, gdzie może nam ten boost uciekać. Dobra, odpalamy i patrzymy, czy coś widać. No dobra, zobaczmy, jak to się zachowa. Coś pokazuje. Zamontowałem też wskaźnik A F R, no na razie tak prowizorycznie, dopóki jakiejś tam lepszej obudowy nie, nie ogarniemy. Pewnie od Maćka poproszę, żeby mi wydrukował coś w trzy D. No ale mamy wskaźnik w tej chwili podciśnienia i wskaźnik, wskaźnik A F R i lambdy, także jak widzicie, działa całkiem nieźle.